Witam, witam, dzień dobry. W tle, jak słyszycie, leci Muniek Staszczyk z utworem Pola, który robi furorę. Pozdrawiamy tak przy okazji Muńka. Mam nadzieję, że wraca do zdrowia szybciutko. Ale przy tej okazji ten utwór daje mi do myślenia właśnie, że trzeba coś ze sobą zrobić, coś trzeba zmieniać. I teraz cały czas funkcjonując w tym takim nastawieniu wakacyjnym, na grupie pojawia się bardzo dużo wpisów dotyczących tego, że się nie chce, że się rozjechała ta wszystka nasza dieta. Ludzie, musicie zdać sobie sprawę, że to nie jest dieta. To nie jest coś, co robicie w przeciągu roku, nie wiem, od września do maja, a lipiec i sierpień robicie sobie labę i w tym momencie high life i piekła nie ma. Nie, to tak nie działa. Nasza dieta, czyli nasz sposób odżywiania, bo dieta to nie jest dieta niskokaloryczna odchudzająca, tylko dieta jako sposób mądrego, racjonalnego odżywiania musi być stosowany przez cały rok. I później są takie komentarze, że pojechałam gdzieś tam, byłam, bo to najczęściej panie, chociaż panowie też, łącznie ze mną, pofolgowałam sobie, zjadłam gofry, lody i co ino, no i nagle przybyło 2, 3, 5, 10 kilo, gdzieś tam się ktoś pogubił. Nie możecie tak. Słuchajcie, ja widzę sam po sobie, że jeżeli sobie tylko dzisiaj odpuszczę, jutro odpuszczę, to później już mi się nie chce, tak? A, to do końca tygodnia, dobra jest, to wakacje. Nie, nie, to tak nie działa. Ja już kiedyś popełniłem ten błąd. Już wspominałem, że mi się udało już kiedyś schudnąć 20 kg, po czym w ciągu 8 lat przybiłem z powrotem do tej samej wagi. Także ja już wiem, gdzie jestem i wiem, gdzie popełniłem błąd wówczas. Słuchajcie, nie możemy sobie folgować. Codziennie rano, nawet jeżeli wczorajszy dzień był zjebany, to dzisiaj rano wstaję i mówię, dzisiaj trzymam michę. Staram się, robię to. Nawet jeśli mi coś nie wyjdzie, to staram się to zrobić i staram się cały czas mieć w głowie, gdzie by jeszcze byłem. 30 parę kilo temu, a gdzie jestem dzisiaj. Także słuchajcie, tak trochę motywacyjnie, a trochę żeby was opierdzielić, tak? Bo żeście się rozpuścili jak dziadowskie bicze. Nie ma czegoś takiego jak wolne od diety. Dietę i czystą michę trzymamy cały rok. Po co? Po prostu dla nas. Jeżeli ktoś jeszcze nie zdał sobie z tego sprawy, czym jest dieta Michasia, to ja mu powtórzę to po raz kolejny. Dieta Michasia nie jest żadną cudowną dietą. Dieta Michasia to jest przemyślane, racjonalne, mądre odżywianie. Pełnowartościowa dieta. Spożywamy wszystkie rodzaje grup, prawie no wszystkie, które organizm potrzebuje. I spożywamy je racjonalnie.
Kontrola prędkości.
Cicho.
1500 metrów.
I w tym momencie chodzi o to, ażeby nie gubić się, nie wiem, co weekend, co imprezę, co Sylwestra, co feriec i tak dalej, i tak dalej.
Możemy sobie raz kiedyś odpuścić, owszem, bo jest jakaś uroczystość, ale następnego dnia wracamy. I jeżeli cokolwiek nawet żeśmy dopieprzyli sobie w kilogramach, to staramy się jeszcze zacisnąć bardziej pasa, żeby wrócić na punkt zero. Bo jeżeli dzisiaj mamy punkt zero taki jak chcieliśmy, za 2 dni, za tydzień, za miesiąc, po wakacjach dobijemy 2 kilo. Niby niedużo. Dobra, ale mija kolejny miesiąc i przybyliśmy kilogram. Mamy 3. Mija kolejny miesiąc i kolejny, i kolejny i w roku mamy 10. I co wtedy? Wtedy w ciągu 2 lat przybijasz z powrotem, ten kto schudł 20 kilo ma w ciągu 2 lat z powrotem punkt wyjścia. Ja dokładnie takie coś zrobiłem 8 chyba czy 10 lat temu. Właśnie też wydawało mi się, to niedużo, to zaraz się zabiorę, zaraz schudnę, zaraz, że tak powiem, pozbieram się. Okej, dzisiaj jeszcze dzisiaj ten drink, jeszcze dzisiaj to piwko, jeszcze dzisiaj ta czekoladka i będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze. Także słuchajcie, nakopię wam do dupy, jeżeli będę słyszał takie wpisy, że rozpuściłam się i mi się nie chce. Musi ci się chcieć. Jeżeli tobie się nie będzie chciało, to komu ma się chcieć? To jest twoje życie, to jest twoja waga, twoje ciało, twoje serce. Twój zawał może być, jeżeli się nie pozbierasz. W związku z powyższym, przepraszam za wycieraczki, w związku z powyższym zastanów się, gdzie jesteś, gdzie chcesz być. Bo jeżeli nie zadbasz dzisiaj, to za miesiąc, za dwa, za rok będziesz znowu grubasem i znowu wrócisz na ten sam poziom niebezpieczeństwa zawałowego czy chorobowego i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, bardzo wiele osób udało się schudnąć i ludzie, trzymajcie dietę, ale nie taką dietę restrykcyjną, tylko taką racjonalną, taką normalną, codzienną. Nie przejadać się, nie obżerać się, przecież to jedzenie wam nikt nie zapierdzieli, to ono będzie stało jutro w tej kuchni, w tej lodówce i tak dalej. Więc racjonalnie myśleć, dzielić się, powiedzmy posiłkami w takim sensie, dzielić grupy produktów na węglowodanowe, na tłuszczowe, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I nawet jeżeli wam coś nie wyjdzie, to następnego posiłku już nie odpuszczajcie. Co z tego, że jeden nie wyszedł? 2 wyjdą, 3 wyjdą, okej. Ale i tak jest lepiej, niż by zawalić cały dzień, bo powiedzieć sobie, dzisiaj już odpuszczam. I tak nie wyszło mi śniadanie, to odpuszczam cały dzień. Nie. Także, słuchajcie, jest tak. Kończymy wakacje, mamy końcówkę sierpnia, więc teraz ruszać dupy i deklarować się od razu w poście poniżej, kto ile zamierza jeszcze, że tak powiem, ze sobą zrobić. Są osoby, które już dotarły do pewnego punktu zero i mogą powiedzieć, dobra, mi chodzi o utrzymanie. Drugi może powiedzieć, mi chodzi o zrobienie 10 tysięcy kroków dziennie. Ktoś inny powie, że chce przejechać na rowerze po 50 kilometrów dziennie. Ktoś jeszcze inny powie, że chce schudnąć kilogram, 2, 3, 5, nie ma znaczenia. Chodzi o to, żebyście mieli bat nad sobą. Tak jak ja sobie zrobiłem ten wykres, który już pokazywałem, to ten wykres jest świetnym batem. Niestety u mnie ten wskaźnik jest lekko nad średnią, ale To mnie właśnie co rano motywuje, jak otwieram lodówkę, patrzę, o kurde, nie trzymam się tego. Buf, lodówka zamknięta. Także zaraz będę jeszcze też pokazywać i objaśniać. Dzisiaj oczywiście korytko jest, trzymam, mimo tego, że wczoraj nagrzeszyłem. Dzisiaj wracam na dobre tory. To tyle, jeżeli chodzi o pogadanki motywacyjne. Natomiast niestety mam coś takiego, że czytając wasze posty, troszeczkę się usprawiedliwiam sam przed sobą. I to tak miało 2 tygodnie, od 2 tygodni mniej więcej patrzę, mówię, a to nie tylko ja tak popłynąłem, a to nie tylko u mnie jest ten sam problem, dobra jest, zaraz się pozbieram. Nie, w tym momencie takie posty, jak wy tam wrzucacie, oczywiście wiem, że to są w dobrej wierze, tylko że mnie demotywują, bo w tym momencie pokazują, że no słuchajcie, nie jestem sam, tak? Nie tylko ja się gubię, okej, i trochę się usprawiedliwiam, a w związku z powyższym ja od dziś mam mocne postanowienie i wracam na ten swój sposób myślenia. Wróciłem już z wakacji, poukładałem sobie wszystkie sprawy mniej więcej powakacyjne, zawodowe. Jestem już na takiej jako takiej prostej i w związku z powyższym już teraz nie ma wymówek, nie ma tłumaczeń. Wczoraj byłem na ryneczku, kupiłem sobie parę rzeczy. Dzisiaj dobiję do następnych, że tak powiem, produktów i wracam na czystą michę, już bez grzeszenia, bez głupot. Trzymajcie kciuki za mnie, ja będę trzymał kciuki za was. Natomiast jeżeli ktoś ma problem z motywacją, niech pisze na grupie, grupa go zmotywuje odpowiednio, albo opieprzy, albo pogłaszcze, ale chodzi o to, żebyśmy byli razem, żebyśmy siebie widzieli w sensie naszych relacji, żebyśmy mogli siebie motywować i ewentualnie wspierać, tak? Od tego jest grupa. Także słuchajcie, trzymam za was kciuki, trzymajcie za mnie, bo ja też jestem grzeszny, też jestem głupi, ale nie usprawiedliwia mnie to, żeby dalej iść tą drogą. Dobra, koniec przegadania. Miałem tylko 2 słowa powiedzieć, 8 minut kosmos. Pozdrawiam, narka.